Dzień dobry, hodowco. Jeśli masz fermę trzody chlewnej i utrzymujesz więcej niż dwieście loch, mamy dla Ciebie ciekawą propozycję. Świnie hodowlane Choice Polska są produkowane przede wszystkim w krajowych fermach multiplikacyjnych, certyfikowanych przez Choice, dzięki czemu świetnie odnajdują się w warunkach środowiskowych polskich ferm. Zwierzęta dostarczamy własnym, nowoczesnym transportem. Zależy nam, aby dostawa odbywała się z ferm krajowych, dzięki czemu lożki nie są zmęczone długą podróżą. Obecnie, w związku z dużym zainteresowaniem klientów genetyką Choice i dynamicznym rozwojem firmy, szukamy hodowców zainteresowanych współpracą w zakresie multiplikacji. Co to oznacza? Hodowca, na podstawie umowy o współpracy, namnaża lożki C G trzydzieści sześć, za co otrzymuje atrakcyjne wynagrodzenie w postaci premii genetycznej i ma zapewniony stały odbiór lożek. Ale to nie wszystko. Firma Choice zapewnia hodowcy pomoc specjalistów multiserwisu w zakresie żywienia, produkcji, weterynarii, biotechnologii czy bioasekuracji. Zadbamy także o właściwą selekcję i standaryzację zwierząt. Gwarantujemy stały postęp genetyczny, dynamiczny rozwój hodowcy oraz oferujemy nowe doświadczenie. Jeśli Twoja ferma jest zlokalizowana w odległości co najmniej trzech kilometrów od innych chlewni oraz obiektów budowlanych i prowadzisz produkcję w jednym miejscu, ta oferta jest dla Ciebie. Skontaktuj się z nami, aby poznać szczegóły. Napisz do nas na adres e-mail bok małpa choice myślnik genetics kropka com lub zadzwoń pod numer pięć zero dziewięć siedem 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 osiem sześć dwa. Już dziś rozpocznij współpracę z jednym ze światowych liderów genetyki trzody chlewnej.